Złość to nie tylko emocja w głowie, ale zjawisko, które zaczyna się w ciele, zanim jeszcze pomyślisz, jestem zły. Zanim pojawi się myśl, ciało już wie, serce przyspiesza, oddech staje się płytszy, barki się unoszą. I kiedyś zupełnie tego nie zauważałem. Byłem tak odcięty od własnego ciała, że nie wiedziałem nawet, że czuję złość. Czułem tylko napięcie, ogromne zmęczenie. Dziś wiem, że ciało po prostu jako pierwsze daje tutaj sygnał: hej, coś tutaj się dzieje, zatrzymaj się, są jakieś emocje. Ten film został zainspirowany moją niedawną rozmową z Agnieszką Fiszer i jest częścią mojego minicyklu na temat złości, który znajdziesz na kanale YouTube. Wszystkie linki oczywiście są też w opisie pod tym filmem. Złość i układ nerwowy. Z punktu widzenia biologii złość to reakcja układu limbicznego, czyli tej części mózgu, która odpowiada za emocje i za instynkty. Kiedy coś na przykład odbierasz jako zagrożenie albo niesprawiedliwość, to ciało automatycznie włącza tryb walcz albo uciekaj. To oznacza wzrost adrenaliny, napięcie mięśni i szybsze bicie serca. I to nie jest błąd tego systemu, to raczej bicie na alarm. To taki trochę naturalny system mobilizacji energii. Problem w tym, że w codziennym życiu często nie mamy jak tej energii rozładować i no nie za bardzo możemy krzyknąć w biurze, yy, uciec z zebrania, czy zawsze powiedzieć wszystkiego, co myślimy. Więc ta energia zostaje w ciele, w szczęce, w brzuchu, w barkach i tak dalej. Z czasem zaczyna się tam nawet gromadzić, jeśli jej nie wyrażamy, tworzyć napięcia, a nawet prowadzić do bólu. I to jest właśnie ten słynny stres, który jest tym cichym zabójcą dwudziestego pierwszego wieku. Złość, której nie wyrażamy, zamienia się w napięcie. Tłumiona złość to energia, która nie zniknęła, ale utknęła. W psychologii często mówi się, że złość, której nie wyraziliśmy, wyraża za nas ciało i jest to na przykład ból głowy, sztywność karku, spięta żuchwa czy bezsenność i to wszystko mogą być formy zablokowanej energii emocji. Dla mnie jednym z takich ważniejszych odkryć było to, że emocje są po prostu procesami fizjologicznymi, skupionymi właśnie w ciele. Dlatego nie wystarczy o nich myśleć, przepracowywać coś tylko i wyłącznie na poziomie głowy, trzeba je też przepuścić przez ciało. Oddychać, poruszyć się, czy uświadomić sobie, że napięcie w barkach to też forma komunikatu, informacji. Jak odczytywać sygnały z ciała? Zamiast pytać siebie, dlaczego znowu się złoszczę, spróbuj zapytać, gdzie w ciele czuję te emocje. Na przykład złość to często gorąco w brzuchu, napięcie w klatce piersiowej albo ciężar w gardle.
Zobacz, czy miewasz u siebie takie albo inne objawy, które utożsamiasz ze złością i to jest to, co ciało mówi, zanim zdążysz cokolwiek pojąć umysłem i zracjonalizować. Spróbuj więc potraktować te sygnały nie jak problem, ale jak zaproszenie do kontaktu. Zauważ, co się dzieje, nie oceniając tego, nie opisując, nie nadając nawet historii czy źródła tej emocji, bo ciało nie jest tutaj twoim przeciwnikiem, więc nie warto też tłumić swoich odczuć. Ono jest twoim sprzymierzeńcem w rozumieniu emocji. Jak pozwolić emocji przepłynąć przez ciało? Kiedy więc czujesz takie napięcie, zamiast je opanowywać, możesz spróbować je rozładować. I nie chodzi tutaj o wybuch, ale o ruch. Możesz na przykład pójść na spacer albo na trening, yy, możesz energicznie wstrząsnąć jakąś częścią ciała, yy, uderzyć pięścią w poduszkę, albo po prostu oddychać głęboko i świadomie, aż ciało zacznie samo wracać do równowagi. Ciało potrzebuje takiego poruszenia, aby domknąć cykl emocji. To trochę jak z otrzepywaniem się czy takim charakterystycznym drżeniem zwierząt po stresie. One po prostu wiedzą, jak wytrząsnąć napięcie z układu nerwowego, a my ludzie często tego nie robimy, więc złość zostaje w środku. I na zakończenie mam taką pozytywną myśl, że złość to emocja, która no, bywa niełatwa, okej, ale to jest nie tylko emocja, bo złość to jest też sygnał, że w ciele pojawiło się życie, że coś w tobie potrzebuje być usłyszane, potrzebuje być zauważone i często potrzebuje być zrozumiane. I kiedy zaczynasz słuchać tego ciała, to przestajesz ze sobą walczyć, a zaczynasz ze sobą współpracować. I kiedy nie ma już tej walki, to nie ma też często niezdrowego wyrazu złości na zewnątrz, więc przestajemy też walczyć ze światem, a zaczynamy z nim współpracować, zaczynamy się z nim komunikować i wtedy złość przestaje już być zagrożeniem, przestaje być czymś negatywnym, a zaczyna być mostem pomiędzy tobą a twoją prawdą.